Ja cię zabiję kiedyś. Przyrzekam.
Siemano, siemano, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nieco inaczej, ponieważ lecimy na Chociwelkę. Tam znajduje się taki specjalny, no można powiedzieć, tor, tor do driftu. Czekają już tam na nas ziomeczki, którzy będą latać bokiem, także dzisiaj szykujcie się na materiał bardziej motoryzacyjny. Będą drifciki, będzie dobra zabawa. Widzimy się na miejscu. Tam w tle, jak widzicie, jest taki pas. Aktualnie on, widzę, fun- funkcję spełnia jakiegoś zajazdu takiego. Co ludzie odpoczywają, tu jakieś, o, widzicie, leśne łanie podchodzą do samochodów. <laughs> Natomiast drugi został zaadoptowany dzięki, dzięki licznym staraniom tutaj Stargardzkiego Klubu Motoryzacyjnego. Chłopaki prężnie działali, udało się dojść do jakiejś tam współpracy z miastem. Dzięki temu jest bezpiecznie, jest ogrodzone wszystko, są bandy porobione, jest regularnie tam sprzątane, także no, dbają fajnie o to chłopaki.
Dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku.
Całe tak dobrze zagospodarowane i można po prostu legalnie trenować, nie?
Gdzie Bartosz? Oh yeah, cóż za parkurowiec.
Eee, kurde, jakbym wiedział, że mnie nagrywasz, to bym zrobił taki prze- spektakularny przeskok. A tu miałem klucze w ręku do, do bramy.
No już powiedziałam, że jesteś parkurowcem.
I ten, i był tutaj, no, zrobił dziki przeskok, a tu nie, te klucze w ręku mi to uniemożliwiły, ale jak wiedziałem, że się nagrywa, no to wiesz, to by było show.
Tak.
Ale tam jest głośno. Ja pierniczę. Wariactwo. I w ogóle za, tu jak siedzimy, to w ogóle nie wieje, nie?
No.
A jest taki wiatr.
No mówiłam, że będzie mi zimno.
Zmarzniesz, dlatego ten, dlatego podjedziemy sobie bliżej, no. Ten, że się schowasz do auta. Jak zapewne słyszycie, jesteśmy na miejscu. Nie wiem, czy, czy mnie słyszeliście, bo możliwe, że jestem zagłuszany przez driftoloty z tyłu. Montuję drona. Wykorzystamy chwilę, że nie wieje. Znaczy, że nie wieje, że trochę nie wieje, że wiatr lekko ustał. I zrobimy jakieś fajne ujęcia z góry. Natomiast, natomiast Diana dostanie kamerę <laughs> i będzie nagrywać ze środka, także zobaczymy, zobaczymy jak to się skończy.
Torbą. Mogę ci dać?
Weź sobie albo do auta wrzuć, albo wrzucić coś gdzieś tutaj, nie wiem. A, nie ma gdzie. Nope. <laughs> Nie ma gdzie.
Było szybko czy nie?
Było szybko.
Bała się, wiesz jak się bała, człowieku. Tak się, tak się dygała.
Ty, ale to, to pomyśl sobie, że to jest jakieś trzydzieści procent, co byś miał w tym.
To dobrze.
<laughs> No to super, super.
No to
Jeszcze parę rundek musimy zrobić, żebyśmy się wczuć do prędkości, nie? Żeby tak coś fajnego uchwycić, ale już coś tam mamy, coś tam mamy.
To bardziej do kręcenia bączka niż do latania bokiem pełnych slajdów.
Słuchaj, na przebitkach z góry, wiesz, prędkości się doda, to będzie klasa, nie? Będzie dobrze, będzie dobrze.
My się chyba wtedy spotkaliśmy.
Jedziemy. O! Jest ekscytacja. Tutaj ja nigdy nie jeździłem.
Nie byłeś tu nigdy?
Nigdy ni z nikim tu nie jeździłem. Wiesz, gdzieś tam jak na lotnisku byliśmy, to lataliśmy coś tam, ale na, po tym torze nigdy, wiesz, nigdy nie latałem. Torze, no. <laughs> Na miejscówie, no.
Wiesz, miejscowa, tylko wiesz, szkoda jakby ten chociaż...
No ale na nasze standardy to jest kurwa tor. <laughs>
No...
Boże. Mogę szybę zamknąć?
Czekaj, czekaj.
O kurwa. Boże.
Dobrze.
<laughs> Daj, gonimy go.
Nie, mój jest... Ani ja nie ogarnę, ani on ma szybszą furę, znaczy no, mocniejszą furę i większego...
No, no. Mocniejsze dwa zero.
Mocniej, on ma dwa osiem.
<laughs>
On ma mocniejszą furę i lepszego skilla, więc nie ma szans, żebym ja go... A dwa nie, nie, nie umiem przekładać, nie?
A u ciebie co, ile siedzi?
Dwa litry.
A, u ciebie dwa, okej. No to nie, to nie.
Się trochę zakopcił.
Ale zajebiście, jakie przeciążenia, kurwa,
Blisko, tam jest blisko czasami, nie?
Fajnie, fajnie. To znaczy, wydaje mi się, że bardziej byłeś do wewnętrznej bliżej łapałeś przodem niż, niż, niż zewnętrzną.
Co ja tą prostą, ja mam problem, bo ja prostej na przykład nie umiem prostej. E, no nie, słaby jest, nie, nie, nie przekładam jeszcze i tak dobrze.
Grubo! Dobra, otwieramy okno, schłodzimy się. No, a jak w drugą stronę ci idzie?
Różnie.
W tą gorszą stronę.
Znaczy nie, wiesz co, ja się przez to, że dobrze mi brat mówił,
No.
przez to, że kazał mi się uczyć w dwie strony.
Jest, dobrze! Yeah! Ale moc! Uuu. Ja pierdzielę. Ja się zgrzałem, a co dopiero ty? A, teraz z tobą lecę.
Co? No jak chcesz.
Ja jeszcze nie ostygłem po tej pierwszej jeździe, a co dopiero teraz.
On lata jeden zakręt więcej. My mocniejszymi latami jeden zakręt mniej, szybciej.
A ten, a ten tutaj łapiesz na trójce już, no.
No i ostatnio kurwa gość mi pierdolił, że dwulitrówką się nie da. Kurwa widziałem gościa, który jeden osiem to kurwa robił. No i dzisiaj mi się udało.
No dobra.
To tylko po prostu, żeby kurwa gościowi, gościowi wysłać kurwa, żeby mnie, żeby mnie nie wkurwiał.
Widzę, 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 no.
<laughs>
<laughs>
Kurwa wiecznie marudzi.
No! Zajebiście.
Nie męczymy mu czwórki.
Dobrze. Jest. No, krótkie spodenki to dzisiaj wiedziałem, co zakładam, nie?
No daj tu spokój, jaja człowieku tworzą.
<laughs> Ale kozacko, chłopaki nie odpuszczają, nie? Jest moc. Jest moc. Ja normalnie się zgrzałem, nie? Ej, superancko.
No, nie, no zajebiście.
Co, driftolot będzie kupowany, nie? <laughs> O, to jest kurwa! Ty świrze! Ja pierniczę, już myślałem, że tu wypadniemy.
Przebył zapasik.
A few moments later.
Co tu się wydarzyło?
Ja cię zabiję kiedyś. Przyrzekam, kurwa, że ja cię zabiję. Mało, że nie kazałeś mi się zapiąć, bo jedziemy rozładować. Zabiję gości.
Jest okej. A ty zderzakiem uczepiłeś. Nie no koło. Podbiłem mu tego, aż podskoczyłem.
Podskoczył, no.
Trochę staba wyrwało, ale to tam chuj.
Chyba osoba?
I już nie taka ładna, panie prezesie, teraz można się kleić.
Kurwa, błotnik, kurwa, wyklepiemy.
Mówiłem, we trzech to jest za dużo.
A jak w czterech ostatnio przecież jeździliśmy.
Trzeba odkręcić, kurwa.
Zaraz wyklepiemy.
A skąd ta żabka jest?
Co nie no, żaba była moja, a kask, kask był do kasku pro, Proteka.
Czy tam kask, no? Taką miniaturkę dali? Bryloczek? Uciekamy, dzięki za dobrą zabawę i do zobaczenia w przyszłości. <laughs> Ale było fajnie. Tak nas wy, wymajtało, że trzeba teraz jechać na jakiś, jakiś obiadek. Ja normalnie się czułem, jakbym był po basenie, co nie? Gdzieś tam tak się latało w tym aucie, fotele kubełkowe, ale to i tak, wiecie, jak ja z kamerą pracowałem, gdzieś ta kamera tak chodziła, tutaj ten i patrzyłem się w ekran, to normalnie się włączyło potem taki, jakbym miał, nie wiem, chorobę lokomocyjną. Dziwnie, dziwnie się czułem przez to wszystko, ale ogólnie zajaweczka i no co, wpadamy następnym razem?
Podamy.
Normalnie wpadamy. Teraz lecimy coś zjeść, także trzymajcie się.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle.
Na mordę kuda.
To ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.